Tu mam auto dwieście trzydzieści tysięcy przebiegu. Problem jest taki, że przybywa strasznie dużo oleju silnikowego. Dlaczego? Bo D P F ktoś wycinał, E G R wyprogramowywał. Tak jest rozrzedzony olej silnikowy, że nie widać. Zrzucimy dla ciekawości miskę olejową, zobaczymy, co tam się wypukało. O, jak ładnie. Ropa z, ole, z olejem silnikowym diesla. Fajnie wymieszane. To można postos-, zastosować jako mega pukankę. A dlaczego tak się dzieje? Ktoś zrobił źle mapę pod, e, wyprogramowanego D P F-a i E G R-a i dlatego tak się dzieje. Okej, nie chce mi się czekać, aż zleci do końca i tak wiem, że nie zleci do końca. To sobie już poluzowałem wszystkie śrubki, praktycznie zostawiłem jedną. Odkręcam tą śrubkę, ściągam miskę, zaraz wam pokazuję, co mamy wewnątrz. Po takiej grubej pukance, to już podobno szósty albo siódmy raz ktoś komuś tak przybyło oleju. Źle zrobiona mapa. Okej, miska zrzucona. Zobaczcie, co pływa w tej misce. O, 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 tutaj takie dosyć większe, aż wylewam olej. Jakieś większe op-, opiłki są. Dolejemy benzyny ekstrakcyjnej i zobaczymy, jak się to umyje, co tam jest. Powiem wam, że benzyna robi fajną robotę. To się robi takie płynne. O, jakieś... Zobaczcie. Zobaczcie, ile metalu, którego nie wciągnął filtr, a pływa w misce. O, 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 o. Okej. Tak więc dla ludzi, którzy twierdzą, że tego nie trzeba robić, proszę bardzo. Ale zobaczcie za to, jak ładnie jest umyty silnik w środku. Pompa, się wszystko świeci od przybycia paliwa w dieslu. Nie mówię, że to jest nic <laughs> dobrego, ale bardzo ładnie wypłukany silnik, bardzo ładnie wymyty. Jakieś rzeczy w smoku są. Też będzie do czyszczenia. No, tak więc dla tych, co mówią, że robi się jakaś burza, zobaczcie ze światłem, co to za burza, co się tu dzieje. Okej. Dla mnie to uszczelka pięćdziesiąt złotych to nie jest wyprawa na księżyc, ją odkręcić przy, przy wymianie oleju, wymyć to wszystko, złożyć z powrotem dla bezpieczeństwa. Dzięki za oglądanie, hej.